Buciorki się wietrzą, kawka się robi, żarcie z garnuszka czeka, kiełbaska czeka. Kask się odszczurza, kurtka się wietrzy tam w pięknym słońcu. To będzie widać? Czy nie będzie widać? No na tym drzewku wisi kurtka, albo na tym, albo na tym. Nie, na tym wisi kurtka. O, jest. Się odszczurza. A ja kombinuję, jak pojechać jutro. Fajnie dzisiaj było bez kufrów. Dużo fajniej się kręciło po zakrętach. Oj, dużo fajniej. Tutaj taki przykład, o, szczęśliwych opon. Podnóżki też targały, deszcz też był. Wszystko ugnojone, wszystko usmarowane. Na tutejszych patelniach nie miałem błyszczącej maszyny. Ale frajda niesamowita. Niesamowita frajda. W świetle zachodzącego słońca. Trzeba coś wreszcie zjeść, bo cały dzień na jednym hot dogu i dwóch kawach, albo trzech kawach i dwóch butelkach wody i 3 litrach wody. Także czas na śniolację.